Siemanko, witam was wszystkich w nowym odcinku, na którym chciałbym wam pokazać, jakie polskie produkty można dostać w angielskich supermarketach i ile one kosztują. Ten filmik był zasugerowany. Ten filmik zasugerował jeden z moich widzów, za co bardzo dziękuję. Również chciałbym podziękować wszystkim osobom, którzy subskrybowali mój kanał. Jest już 9 osób. Również dziękuję za wszystkie komentarze. Chciałbym pozdrowić Emila z kanału Emil Koszt Budowy. Wbijajcie do niego na kanał, subskrybujcie. Dzięki bardzo, Emil, i pozdrawiam. Więc tak, jak widzicie, jestem w pracy, zaraz idę na przerwę. Jedyny supermarket, który mam tutaj blisko, to jest Asda, do którego właśnie pójdę kupić sobie coś na śniadanie. I tak postaram się wam tam coś nagrać. Wiem, że tam są jakieś polskie produkty, więc nagram wam. Od razu mówię, że nie będzie to, że będę nagrywał to z Niemca, że tak powiem, bo nawet nie wiem, czy można nagrywać w środku tego sklepu, a poza tym niezręcznie się czuję, jak chodzę z telefonem i mówię do telefonu w środku, w trakcie zakupów. Ogólnie nie czuję się jeszcze z tym zbyt wygodnie, że tak powiem. No i co? No i to tyle. No, trzymajcie się wszyscy. Jeszcze raz dziękuję wszystkim za subskrybowanie i za komentarze. I pozdrawiam do następnego odcinka. Siemanko, tak jak już wcześniej wam mówiłem, idę do tego supermarketu Asda i nagram wam tam w środku, jakie mają polskie produkty, ile one kosztują. Będę to nagrywał tak z Niemca, bo nie wiem nawet, czy można nagrywać w środku, czy nie.
July.